Cześć, witajcie. E, witam Was po raz kolejny w mojej hodowli. <clears throat> Dzisiaj sprawdzałem sobie gniazdo po dwóch dniach, bo dwa dni już nie sprawdzałem. Tutaj za nim jest gniazdo, tam jest dziewięć, dziewięć czternastu młodych, czyli pięć zdechło, dziewięć ładnie nam się zachowało. <clears throat> I, i myślę, że one już zostaną. Ona się wykociła w piątek, teraz mamy co środę, więc mają raz, dwa, pięć dni, pięć, sześć dni. Już są ładne, duże, tak więc one już zostaną. E, tutaj już dzisiaj tego nie będziemy robić. Jutro tej samicy belga obetniemy sobie pazury i zaczniemy ją zakacać powoli. Ale co bym chciał jeszcze powiedzieć, e, jutro jedziemy po nową samicę. Po nową samicę, kolejną. Byłem ją wczoraj już oglądać, co się okazało, mój kolega, mój znajomy. <clears throat> Weźmiemy jutro tam samicę i też ją będziemy powoli tam przyzwyczajać, tutaj zakacać. Zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj mamy zakoconą samicę srokacza. Zobaczymy, jaki będzie ten kolejny wykot po tej przerwie, bo miała przerwę chyba trzy czy czteromiesięczną. Teraz miała ten jeden wykot, którego już nie ma, bo sprzedałem wszystkie młode. Teraz jest znowu zakocona, ładnie ją pokrył samiec, tak więc miejmy nadzieję, że jest pokryta, że jest, że jest kotna. Ale z nią to nigdy nie wiadomo. Co mógłbym wam jeszcze powiedzieć? Kupiłem jedną, jeden worek wczoraj paszy piasta. O, one się tutaj tak gryza między sobą. Kupiłem jeden worek paszy piasta i w sumie nie wiem, co dalej. Kupię tą jedną samicę. Ją ulokuję gdzieś chyba tam u góry, po prawej stronie. Chociaż też w sumie nie wiem, czy to tak dobrze będzie tutaj przez ścianę z tą samicą. Powiedzcie mi coś, doradźcie na ten temat. A jeżeli nie, to tutaj ją gdzieś włożę do góry. I, i tyle, nie? No i muszę się zastanowić nad tym, w jaką stronę dalej iść z tą hodowlą. <clears throat> Czy w stronę stada podstawowego, żeby je rozwijać, bo to, że kupię już jutro jedną dodatkową samicę, to i tak nie pokryje mojego planu na ten rok, bo chciałem mieć jeszcze dwie, czyli jeszcze jedną bym musiał dokupić. Coś pewnie stanie w niedługim czasie, ale jeszcze do kiedy to nie wiem. No i zobaczymy dalej, co będzie po prostu z wykotami. <clears throat> Rozwijać dalej niczego nie będę chciał, ze względu na to, że sprzętu mam full. Jeżeli chodzi o poidła, karmidła, klatki.
Więc chciałbym mieć te po prostu te pięć samic, tak? Bo teraz mam trzy, jutro jadę po czwartą, jeszcze chciałbym kupić piątą i chciałbym się skupić na jak najlepsze pokrywanie tych samic. E, jakiś tam system sobie po prostu obmyśleć, e, obadać coś na, na internecie, jak to się mówi, i, i może wy mi coś podpowiecie, jak, jak zakacać stado podstawowe pięć plus jeden, czyli pięć samic plus pięć samic plus jeden samiec, żebym już po prostu wiedział, żebym już wiedział, jak się przygotować i, i tak dalej. Na dzień dzisiejszy ja Was żegnam, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.